Władze spółki Basket Toruń odsłoniły kolejną kartę przed debiutem w Polskiej Lidze Koszykówki. Toruńskiego Beniaminka w Tauron Basket Lidze poprowadzi Milija Bogicewicz. To trener bardzo dobrze znany kibicom z regionu. Jeszcze niedawno związany był z Anwilem Włocławek.
Chcieliśmy, żeby w klubie zafunkcjonował trener z doświadczeniem i to nam się udało. To jest najważniejsze.
Obowiązujące kontrakty z toruńskim klubem mają Michał Jankowski, Łukasz Wilczek oraz Adam Lisewski. Budując ekstraklasowy skład, trener Bogicewicz będzie stawiał na polskich zawodników.
Chcemy zrobić taki zespół, który będzie nam gwarantował to, że ludzie będą nas chcieli oglądać.
Funkcję doradcy sportowego zarządu i menedżera pierwszego zespołu będzie pełnił Ryszard Szczechowiak, dawny trener AZS-u Elana. 4 turnieje eliminacyjne, 850 uczestników, tłumy rodziców i opiekunów. Na zakończenie 144 młodych kolarzy w wielkim finale na stadionie Zawiszy. To w skrócie opis tegorocznej rywalizacji w ramach Czaru Dwóch Kółek. Imprezy, która w nowym cyklu została zorganizowana przez Urząd Miasta w Bydgoszczy już po raz czwarty. Jak bardzo była potrzebna, świadczą uśmiechnięte twarze wszystkich zawodników. Dla tych, którzy znaleźli się na podium, okazałe puchary. Dla 12 zwycięzców 12 rowerów.
Bardzo cieszę się z zawodów, że zdobyłam pierwsze miejsce i z nagrody. Mam na imię Julia Wódniak i trenuję z tatą.
Szczególne powody do radości ma Michał. Przez eliminację przeszedł jak burza. W finale także był najlepszy.
2 tygodnie temu ukradli mi rower. No i teraz właśnie wygrałem, więc się cieszę. Będę mógł na nim długo, dużo jeździć.
Kolejny rok z rzędu organizatorzy współpracowali z bydgoskim wolontariatem. W tym roku pomagało około 30 młodych ludzi z bydgoskich szkół. Dzięki nim eliminacje i finały mogły odbyć się sprawniej.
To jest młodzież, która chce się udzielać, która nabiera doświadczenia i wiem, że zauważyłem, że nie jedna z tych osób na pewno trafi do jakiejś organizacji, do jakichś firm, bo to jest młodzież z polotem, z zaangażowaniem i z chęciami.
Kolejny Czar Dwóch Kółek już w przyszłym roku. Od 1 czerwca na zgrupowaniu w Bydgoszczy przebywają kajakarskie grupy młodzieżowe z Magdeburga. Korzystając z zasobów przystani Zawiszy, przygotowują się do najważniejszych imprez w swoim kraju. Oprócz zajęć czysto treningowych w programie pobytu mają także rekreację.
Dzisiaj organizujemy dla nich wyścig na Smoczych Łodziach pod nazwą, jest to wyścig o Puchar Prezesa CWZS Zawisza.
Magdeburg und Zawisza.
Współpraca między SC Magdeburg i Zawiszą Bydgoszcz trwa już od 20 lat. Postanowiliśmy przyjechać po raz kolejny. W tym roku jest nas w sumie 40, 34 zawodników i zawodniczek oraz 6 trenerów. Młodzi kajakarze niemieccy mają od 12 do 16 lat i stanowią dwie grupy. Jedna to klubowa ekipa z Magdeburga, druga reprezentuje cały Sachsen-Anhalt. W Bydgoszczy nasi goście pozostaną do piątku.